Witajcie! Szczęśliwego poniedziałku dla Ciebie i rodziny. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Potrzebujemy świątecznego klimatu i czegoś na poprawę nastroju. I zabiorę Was do Kupiańska. Coś dużego wydarzyło się w Kupiańsku i opowiem Wam o tym w porządku chronologicznym. Wszystko zaczyna się na początku listopada, zeszłego miesiąca. A kiedy Zełenski powiedział o tym czwartego listopada, pozwoliłem mu o tym opowiedzieć. Nikt mu nie uwierzył. Rosjanie i część Zachodu nie uwierzyli, ale dziś mamy więcej danych. Przeanalizujmy to krok po kroku. Stawka jest bardzo wysoka. Jasne jest, że chodzi o pole bitwy pod Kupiańskiem, więc do sześćdziesięciu Rosjan pozostaje w Kupiańsku. Czystka już trwa. Wszystko posprzątamy. Wiemy, w zasadzie terminy są ustalone. Powiedział to przed kamerą czwartego listopada. Pamiętajcie, że to był czas, kiedy Rosjanie twierdzili, że są już prawie pod Kupiańskiem i że miasto jest prawie całkowicie zajęte przez rosyjską armię. Przenieśmy się trzy tygodnie, dwa i pół tygodnia do przodu, do dwudziestego listopada. To jest spotkanie rosyjskiego szefa sztabu. Wszyscy ważni ludzie w rosyjskiej armii są tam obecni, włącznie z Gierasimowem, włącznie z Władimirem Putinem. Więc ten człowiek, generał pułkownik Kuzowlew, z pewnością siebie melduje Putinowi o zdobyciu Kupiańska. A to było prawie miesiąc temu, dwudziestego listopada. Tak się cieszę, że wszystko jest na nagraniu, bo inaczej byście mi nie uwierzyli. Sprawdźcie to. Oddziały szturmowe sześćdziesiątej ósmej Zmotoryzowanej Dywizji Strzelców szóstej Armii zakończyły wyzwalanie miasta. Putin pyta go wprost, to już wszystko? Zakończyli to całkowicie? Tak, panie prezydencie, kontrolujemy miasto. Niszczone są małe, rozproszone grupy wroga. Gierasimow też tu jest. Więc tak, to jest udokumentowane. dwudziestego listopada ludzie zwykle w to wierzyli. Donald Trump też w to wierzył, bo z jakiegoś powodu wciąż decyduje się czerpać informacje od Rosjan. Nie wiem dlaczego. Tutaj jest jeszcze jedno nagranie, żeby pokazać, że Gierasimow był obecny na tym samym spotkaniu i mówi, że jednostki Grupy Zachód wyzwoliły miasto Kupiańsk. Powtarzam, to było prawie miesiąc temu. Teraz przeskoczmy do grudnia. Przeskoczmy do dwunastego grudnia, czyli do ostatniego piątku. Nagrałem swój film. Kilka godzin później Zełenski pomyślał, jest piątek, co robić? Artur Rehi otworzy zimne piwko z przyjaciółmi. Ja pojadę do Kupiańska i tak zrobił. Nagrał film przy wjeździe do Kupiańska. Tutaj zobaczysz dokładną lokalizację. No cóż, podobno Rosjanie kontrolują Kupiańsk. Jak Gerasimow zgłosił Putinowi. Jak to możliwe, że Zełenski jest w Kupiańsku? Jak to możliwe? Ale nagrał tam wideo, bo ma stalowe jaja.
Tylko jeden przecinek trzy kilometry od rosyjskich pozycji i pięćset metrów od szarej strefy. Spójrzmy na chwilę na mapę wojny. Ta mapa Deep State jest dość konserwatywna. Oni nie zmieniają swoich map, dopóki operacja nie minie kilku dni i dopiero wtedy, gdy jest absolutnie pewne, że te zmiany rzeczywiście zaszły. Więc dziesiątego grudnia, jedenastego grudnia, dwunastego grudnia, dokładnie tego samego dnia Zełenski był w Kupiańsku, przy jego wjeździe. Spójrz na to. Rosjanie zostali całkowicie wypchnięci, a jeśli trochę przybliżymy do centrum, zobaczymy trzy małe kieszenie Rosjan otoczone w Kupiańsku. Podobnie jak przełamanie w Dobropili, które zostało podzielone na trzy mniejsze części, a następnie zlikwidowane. To ta sama historia, moi przyjaciele. To piękne. Chciałbym to wymyślać, ale nie wymyślam. Ta historia pisze się sama. Spójrzcie na to. To był celowy kontratak. Dokładnie tak, jak powiedział Zełenski czwartego listopada, ponad miesiąc temu, że daty zostały ustalone i oczyszczamy miasto, a Rosjanie ogłosili, że kontrolują miasto, a teraz już nie. Zostali otoczeni. Siły ukraińskie obeszły rosyjskie wojska w Kupiańsku, w obwodzie charkowskim. Ukraina okrążyła ich w północnej części miasta. Teraz nie ma tu tysięcy. W tych kotłach jest łącznie kilkuset Rosjan. Niektórzy twierdzą, że to około dwustu rosyjskich żołnierzy. Te liczby podaje drugi Korpus Charty Narodowej Gwardii Ukrainy. To metodyczny ukraiński kontratak, który trwa już od ponad miesiąca. Jak widać na nagraniach, Zełenski mówił o tym ponad miesiąc temu. To żadna tajemnica. To była bardzo publiczna misja. Niektórzy ludzie postanowili w to nie wierzyć. Operacja w Kupiańsku została w dużej mierze wymyślona, zaplanowana i jest nadal prowadzona przez jednego z najbardziej utalentowanych ukraińskich oficerów, dowódcę Zgrupowania Wojsk Połączonych, legendarnego generała majora Mychajło Drapatego. Dlaczego jest legendarny? Cóż, spośród wielu jego czynów, wielu bohaterskich czynów, które dokonał przez prawie dwanaście do trzynastu lat służby w ukraińskich siłach zbrojnych. Jest bardzo znany ze swojego filmu z dwa tysiące czternastego roku. Jestem pewien, że wszyscy widzieliście ten film. To jest dwa tysiące czternasty rok. To rosyjscy i prorosyjscy separatyści w Mariupolu. Zablokowali ulicę, ponieważ ukraińska armia posuwa się naprzód. A teraz zobaczcie, co się stanie. To są legendarne rzeczy, moi przyjaciele. Ukraiński B M P na pełnym gazie z flagą przebija się przez tę barykadę, przelatuje nad nią i jedzie dalej. Dowódcą i liderem tego pierwszego pojazdu jest sam Drapaty, ten, który teraz dowodzi pewnymi siłami w Kupiańsku.
To jest ciężkie i kolejny B M P przejeżdża dalej. To był rok dwa tysiące czternasty, ponad dziesięć lat temu w Mariupolu. Więc ten facet, spójrz na te oczy, nie chcesz z nim zadzierać. On jest mózgiem stojącym za kontrofensywą w Kupiańsku, która okazała się teraz bardzo skuteczna. Jestem pewien, że nie możesz się doczekać, by zobaczyć, co Rosjanie mówią na ten temat. Czy uznają to za ukraińską propagandę? Czy twierdzą, że to jakieś bzdury? Cóż, nie obawiajcie się, moi przyjaciele. Dzięki tłumaczowi słów faktycznie przetłumaczyliśmy rosyjski telegram, wojskowy telegram, rozmowy. Sytuacja w Kupiańsku jest trudna. Siły zbrojne Ukrainy rzuciły do szturmu na miasto do czterech tysięcy byłych więźniów. Cholera, te liczby! Twierdzą, że są wyposażeni w ciężki sprzęt i próbują przebić się przez linię obronną Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej od zachodnich obrzeży miasta. Miasto Kupiańsk nie zostało ostatecznie wyzwolone, jak wcześniej informował Putina przedstawiciel Ministerstwa Obrony Siergiej Guzowlew, który później otrzymał tytuł Bohatera Rosji. Prezydent został oszukany. O nie! Putin został ponownie oszukany, tak jak wtedy, gdy myślał, że Ukraińcy złożą broń i powitają armię Federacji Rosyjskiej kwiatami. Trzydniowa inwazja okazała się czterema latami wojny, brutalnej, wyniszczającej wojny. Więc tak, ten Siergiej Guzowlew, który poinformował, że Kupiańsk został wyzwolony lub zajęty. Jakiego słowa chcesz użyć? Według, wiesz, później, na początku grudnia, otrzymał od Putina tytuł Bohatera Rosji, ponieważ zajął Kupiańsk, ale tak naprawdę tego nie zrobił. Więc za co dostał tę nagrodę? Za to, że twierdził, iż zajął Kupiańsk. Cóż, obecnie nie wiemy, gdzie on jest. Chyba wypadł przez okno. Na jego miejscu trzymałbym się z dala od okien i nie piłbym żadnej herbaty. Posłuchajmy jeszcze kilku rosyjskich reakcji. W ostatnich dniach sytuacja w Kupiańsku poważnie się pogorszyła, wykorzystując niewystarczającą konsolidację sił zbrojnych Federacji Rosyjskiej w mieście. Wśród głośnych doniesień o całkowitym zdobyciu miasta, wróg przeszedł do kontrataku. Podobna sytuacja wystąpiła już wczesną wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Torecku, gdy część miasta była pod kontrolą sił zbrojnych Ukrainy. Zostało wyzwolone na kredyt, przejmując aktywny wpływ na wroga. Następnie siły zbrojne Ukrainy skutecznie kontratakowały, wypierając siły zbrojne Federacji Rosyjskiej z licznych pozycji w mieście. W rezultacie walki w Torecku trwały przez miesiące po oficjalnych oświadczeniach o jego zdobyciu. To jest typowe dla Rosjan.
Twierdzą, że coś zdobyli, na długo zanim faktycznie to przejmą. Czasami po takich doniesieniach rzeczywiście zdobywają dany teren, czasami nie. Jeśli nie, cóż, niektórzy generałowie wylatują przez okno. To jasny przykład tego, co się dzieje, gdy zwycięskie raporty na kredyt wiążą się z poważnymi konsekwencjami. I na koniec reakcje wirusowe. Tak bardzo je lubię, że postanowiłem wam je pokazać. Jak to delikatnie powiedzieć? Tam wszystko jest nie tak. Kondrasziwka i Radkiwka są wstępnie za linią wroga. Logistyka do Kupiańska. Zrobione. Dzięki temu Ukraińcy weszli na północ miasta. Chłopaki kontratakują i czekają na efekty. Ale hej, Kuzowlew przygotował świetny raport o pełnej kontroli nad Kupiańskiem. Koło piętnastu okrążonych batalionów. Tak, moi przyjaciele, pamiętam czwartego listopada. Też wtedy nagrywałem wideo i to widziałem. Twierdzili, że otoczyli dziesiątki ukraińskich batalionów, około piętnastu okrążonych batalionów i otrzymali tytuł bohatera Rosji za twierdzenie, że wyzwolili Kupiańsk lub zdobyli Kupiańsk. Niech ktoś obudzi dowódcę. Ukraińcy zalewają miasto. Dobrze, moi przyjaciele, wszyscy się już pośmialiśmy, teraz muszę wam tylko pokazać, jeśli się zastanawiacie. Hej, czego używają Ukraińcy? Dzisiaj właśnie dostałem to nagranie z Kupiańska. To jest B M W M L R S. Spójrzcie na tę bestię. B M W M L R S wyzwalają Kupiańsk. Właśnie teraz. Wygląda to legendarnie. I ostatni raport wideo o Kupiańsku na dziś. Okazuje się, że Rosjanie używali tunelu lub rurociągu o długości czterech kilometrów. Spójrzcie na to na nagraniu. Rurociąg, którym się poruszali, nie wózki, ale te platformy na kółkach. Ja nie, przepraszam za angielski, nie wiem jak to się nazywa, ale tak. Drewniana deska na kółkach i po prostu leżysz na brzuchu i odpychasz się przez cztery kilometry. I tak właśnie dostali się do Kupiańska. No Ukraińcy dostarczyli im wtedy sporo prezentów. Zbombardowali ten rurociąg na całego, więc chyba to była główna arteria rosyjskiej logistyki do Kupiańska. Ten czterokilometrowy tunel już nie istnieje. Zniknął, a wraz z nim Ukraińcy teraz kontrolują Kupiańsk. Ostatnio zostałem skierowany na szkolenie z moją jednostką wojskową. Święta Bożego Narodzenia już blisko, a właśnie dostaliśmy to nagranie z frontu. Postanowiłem je dziś opublikować. To o zwierzętach, o zwierzętach i dziwne jest to, że pojawiają się też nagrania z armii rosyjskiej o zwierzętach, ale są one zupełnie inne. Nagrania armii rosyjskiej ze zwierzętami zazwyczaj pokazują zabijanie, jedzenie i torturowanie zwierząt, Podczas gdy odwrotnie, ukraińska strona stara się je ratować. Mam więc dla was jeszcze jedno nagranie, na którym ukraińskie oddziały ratują psy, koty, a nawet krowę z Konstantyniwki podczas ewakuacji zwierząt. Spotkaliśmy ludzi, którzy odeszli z miasta z krową. Możecie to zobaczyć właśnie tutaj. Hej, przecież nie zostawią krowy, oczywiście. Spotkaliśmy ich przypadkiem po drodze. Kiedy wjeżdżali do Konstantyniwki, oni opuszczali miasto pieszo. Zabrali swoje dwa koty w transporterach. Zabrali też psa oraz zebraną przez siebie pomoc humanitarną. Kupili, przyprowadzili ze sobą swoją krowę. Ci ludzie zwrócili się do nas o pomoc w ewakuacji. Kiedy do nas przyjedziesz? Dokąd jedziecie? My jedziemy trasą do Oleksiwo-Drużkiwki. Gdzie będziesz? Tutaj. Umówiliśmy się, że spotkamy się, jak tylko zakończymy zaplanowane zadania ratunkowe w tym rejonie. Eksplozje. Widać, że to jest urządzenie wykrywające, czy nad nami znajdują się widoki z perspektywy wroga. Chodź tutaj. Znalezienie pierwszego psa. Nie bój się. Nie bój się, kochanie. Załóż jej smycz. Gdzie jest właściciel? Nikt nie wie. Więc złapali pierwszego psa, ratują go. Przyprowadźcie swoje psy. Żorik i ja złapiemy go pod brzuchem. Żorik robi zdjęcie psa. Oczywiście wszystko dokumentują. Patrz, wrócili z tą krową. Krowa nazywa się Mania, a jej właściciele zostali ewakuowani. Wyprowadzili krowę. Idź prosto, chodź tutaj. Spójrz na tę krowę. Nie zostanie zjedzona przez Rosjan. Będzie miała długie, dobre życie z Ukraińcami. Ocalili tyle zwierząt. Zobacz, furgonetka jest wypełniona takimi klatkami dla psów i kotów. Wszystkie są pełne psów i kotów. A teraz mają nawet krowę. Właściciel z krową Manią i zwierzęta są już bezpieczne. Pozdrawiają z obwodu połtawskiego. Spójrz na to. Szczęśliwa krowa. Wesołych świąt, panie krowo, bo właśnie dostałeś nowe życie. To bardzo miłe wideo. Obejrzeliśmy film o ukraińskich wartościach. Pomagasz zwierzętom, ratujesz je, jeśli możesz. Teraz przenieśmy się do Moskwy, bo to wideo właśnie pochodzi z Moskwy. To chyba z lata, ale właśnie to zauważyłem. I to pokazuje trochę rosyjskie wartości, wiesz, trzeba pokazać wartości obu stron. Więc wideo mówi samo za siebie. Jeden mężczyzna pyta drugiego. Masz dziewczynę? Dziewczynę? Nie, nie mam. Dlaczego? Lubisz facetów? Nie.
Chyba tak. Nie? Chodźmy. Odejdź stąd. Nie. Czekam na mojego przyjaciela. Czekam na mojego przyjaciela. Ten starszy facet, Rosjanin, chyba weteran specjalnej operacji wojskowej. Nie wiem. Naprawdę podoba mu się ten czarnoskóry facet, który trochę mówi po rosyjsku i on naprawdę chce z nim gdzieś wyjechać. Słuchaj, młody, całkiem szczupły, prawda? Tak. Twoje usta są piękne, prawda? Tak. I on pyta o to, wiesz, no wiesz o co. Facet mówi, nie, nie, śmieje się z tego. Mogę dotknąć? Nie. Czego chcesz? Mogę? U... Nie jestem gejem. Tak to Rosja z tradycyjnymi wartościami. Jesteś dość szczupły. Dobra, już ci tego nie pokażę, po prostu... Obecnie pojawiają się filmy prezentujące wartości różnych krajów, więc ci je przesłałem. Wróćmy do frontu. Ukraińscy piloci codziennie latają dronami First Person View i tworzą ich podsumowania. Po starcie nie cofniesz lotu, więc lecisz dalej. Jeśli bateria się kończy, musisz znaleźć cel przed jej rozładowaniem. Ten znalazł hangar. Co jest w środku tego hangaru? Kto wie? Sprawdźmy to. Jest lekko zamaskowany. I trafiłeś w dziesiątkę, bo masz jeden, dwa, trzy, cztery, a są jeszcze dwa kolejne. W hangarze znajduje się sześć pojazdów opancerzonych i czołgów. Są tak gotowi, żeby ruszyć na atak z Rosjanami. Przygotowali też kolejny atak z widoku pierwszej osoby. To jest pierwszy wybuch, to drugi, to trzeci, a to czwarty, który nadlatuje. Policzę je, bo wysłali wiele dronów First Person View. I zakłócanie zdejmuje tego drona. Czwarty, piąty i widać, że czwarty zniszczył wejście. Piąty teraz spada. Szósty spada. Siódmy. Wysyłają ich tak wielu. A dostaniemy ósmego? Czy będziemy mieli... Czy będziemy mieli osiem widoków z pierwszej osoby na jeden hangar?
I ósmy. Teraz tutaj dam małego całusa temu opancerzonemu transporterowi. Wyglądają jak Sonic Jeż, są kolczaste, bo takie właśnie są. To ma chronić przed atakami z perspektywy pierwszej osoby, ale takie ataki zwykle to ignorują. Zniszczysz cztery, przysyłają kolejne cztery. Widzimy, że to już chyba ósme albo dziewiąte, prawda? Jestem pewien, że wysłali ich jeszcze więcej. A teraz, moi przyjaciele, przenieśmy się na Krym, ponieważ ukraińskie F B dwa pięćdziesiąt dwa drony. Zrabujcie drony. Znaleźli ten ładny, soczysty pociąg z paliwem. Chyba jechał na południową, okupowaną Ukrainę, żeby dostarczyć paliwo rosyjskiej armii. Nie, nie zrobisz tego. Spójrz. Jeden trafił w pociąg i się zatrzymał. Drugi zaraz dołączy. Bada bum i teraz się pali. Kilka wagonów się pali. Pociąg z paliwem został unieruchomiony, a część wagonów zniszczona. Czas przejść do kolejnych celów, którymi są oczywiście silosy paliwowe. Piękne, soczyste silosy paliwowe. Ładny, krótki filmik dla nas, a dzisiejszy materiał zakończę kolejnym raportem, który jest dla nas bardzo uroczysty. Chciałbym, żeby to był żart, ale niestety nie jest. Rosyjski kanał Telegram Fighter Bomber koncentruje się na pilotach oraz stratach i sukcesach rosyjskiego lotnictwa. I jeszcze przed pełnoskalową inwazją organizował zbiórki dla rodzin rosyjskich pilotów, którzy, wiecie, stracili życie w wypadkach lub z innych powodów dla rodzin tych pilotów. Teraz ludzie pytają go, czemu już tego nie robi. On to wyjaśnia. Po raz kolejny napisali do mnie koledzy poległej załogi, prosząc, żebym opublikował zbiórkę na pomoc rodzinom ofiar. Pozwólcie, że wyjaśnię jeszcze raz. Tak, przed pełnoskalową inwazją robiliśmy to regularnie. Tak, subskrybenci pomagali rodzinom poległych załóg, ale wraz z rozpoczęciem specjalnej operacji wojskowej przestałem publikować takie posty. Dlaczego? Bo od początku istnienia Centralnego Okręgu Wojskowego załogi lotnicze ginęły niemal codziennie. Kanał po prostu stałby się jednym wielkim nagrobkiem z nazwiskami poległych. Relacjonuję tę wojnę na pełen etat od czterech lat i rosyjskie lotnictwo nie jest aż tak intensywnie używane na froncie. Tak, zrzucają swoje bomby szybujące, ale robią to dziesięć, pięć albo siedem kilometrów przed linią frontu i natychmiast się wycofują. Oni nigdy nie latają nad sporną przestrzenią powietrzną. Dlaczego więc rosyjscy piloci tak często giną? To dlatego, że to Rosja. Nie dbają o swoje samoloty i śmigłowce, które spadają. Samoloty spadają, wypadają z nieba, bo kadłuby się rozpadają, albo jeśli pilot popełni błąd, bo nie ma wystarczająco dużo godzin nalotu. Jeśli porównasz liczbę godzin szkoleniowych rosyjskich pilotów w ciągu roku z liczbą godzin pilotów NATO, różnica wynosi jakieś dwieście procent.
Piloci NATO mają więcej godzin nalotu, a samoloty NATO wymagają więcej konserwacji i są częściej serwisowane. To po prostu rosyjskie samoloty, Mikojan i Guriewicz, i Suchoj, jakiekolwiek konstrukcje i Tornowy, o jakichkolwiek konstrukcjach mówimy. Nie potrzeba wroga, one po prostu spadają z nieba. Więc Firebomber naprawdę ma teraz problem, bo nie może już robić zbiórek, ponieważ jest zbyt wiele nazwisk. Więc tak, on to wyjaśnia. To był film dla was, moi przyjaciele. Mam nadzieję, że wrócę do was jutro, ale na pewno w środę i piątek. Jeśli podoba wam się mój kanał, zasubskrybujcie go. Święta Bożego Narodzenia nadchodzą. Zapraszam na film Sława Ukrainie. Do zobaczenia.